Pacjentka, którą mieliśmy ostatnio u nas w oddziale, zgłosiła się na kontrolne badanie U S G z przychodni rejonowej. Okazało się, że ma masywny hydrotoraks z obrzękiem górnej połowy ciała. Została niezwłocznie skierowana do naszej poradni perinatologicznej, a stamtąd do oddziału do dalszej diagnostyki. Jest to sytuacja, w której między płucami a ścianą klatki piersiowej znajduje się płyn. Ten płyn powoduje, tak jak tu widać na zdjęciu, ucisk na y, płuca, serce, na naczynia wychodzące z serca, na przełyk. W związku z tym krew żyłami nie może spłynąć z górnej połowy ciała i dochodzi do zastoju krwi na obwodzie. Dochodzi do obrzęku tkanki podskórnej, może to prowadzić do niewydolności serca, wysięku też w innych jamach ciała, w jamie brzusznej, czyli w jamie otrzewnowej i w osierdziu, czyli w jamie, która otacza serce. Dodatkowo, ponieważ uciśnięty jest przełyk, w takiej sytuacji płód nie może połykać płynu owodniowego i prowadzi to do wielowodzia. Takie wielowodzie, jeżeli jest znaczne, może doprowadzić do skracania się, rozwierania szyjki i od przedwczesnego odpłynięcia płynu owodniowego. Sam hydrotoraks wikła około jednej na piętnaście tysięcy ciąż. Jeżeli dojdzie do wystąpienia obrzęku uogólnionego, tak jak w tym wypadku, to ryzyko zgonu okołoporodowego bądź wewnątrzmacicznego sięga osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, jeśli nie wycofamy tego płynu z jamy opłucnowej. Jeśli uda nam się przeprowadzić taką procedurę skutecznie, szansa na y, przeżycie zwiększa się do sześćdziesięciu, a nawet stu procent.
U naszego pacjenta, którym jest płód, zbiera się płyn w jamach opłucnowych. Ten płyn uniemożliwia prawidłowy rozwój pęcherzyków płucnych. Dlatego podjęliśmy decyzję o założeniu szantu, czyli cewnika, który będzie odbarczał płyn. Będzie powodował, że ten płyn, który się zbiera w klatce piersiowej, będzie mógł być ewakuowany na zewnątrz. Dzięki temu płuca będą mogły się rozwijać. W przeciwnym razie noworodek po porodzie nie może nabrać swobodnie oddechu, płuca są niewykształcone i oczywiście konsekwencje są dramatyczne. Zabieg rozpoczyna się standardowo od znieczulenia mamy. Następnie pod kontrolą ultrasonograficzną robimy zastrzyk w udo płodu po to, żeby go znieczulić. I kolejną, kolejnym etapem jest założenie długiej igły przez brzuch matki, którą wbijamy się do klatki piersiowej płodu. Procedura jest bardzo precyzyjna i bardzo skomplikowana, dlatego że poruszamy się w okolicy serca oraz dużych naczyń, które przebiegają wśród piersiu u płodu. I pod kontrolą ultrasonograficzną zakładamy cewnik taki jak ten. Wsuwamy Do klatki piersiowej u płodu. Ten cewnik jest specjalnie skonstruowany, ma pośrodku prostą część i dwie zakręcone końcówki. Jedną z tych końcówek umiejscawiamy w klatce piersiowej u płodu, drugą na zewnątrz. Dzięki temu płyn swobodnie może przepływać z wnętrza klatki piersiowej na zewnątrz klatki piersiowej. Dochodzi do odbarczenia zbierającego się płynu i płuca takiego płodu mogą swobodnie się rozwijać. Pacjentka będzie się u nas pojawiała teraz na regularnych badaniach, gdzie pod kontrolą U S G będziemy sprawdzać, czy nie dochodzi do zbierania się płynu w jamach opłucnowych. Będziemy sprawdzać, w jaki sposób płód się rozwija. Na chwilę obecną wszystko jest dobrze.